Cześć, witam wszystkich na kanale i dzisiaj zrobimy sobie Q and A. Odpowiemy na pytania, które najczęściej zadajecie, czy to na Instagramie, czy to na YouTubie, czy to ostatnio na TikToku, gdzie jest bardzo dużo różnych komentarzy. Powybierałem kilka, tą koncepcję bardzo lubicie, także odpowiemy sobie. Przepraszam za spartańskie warunki, jeżeli coś będzie z obrazem nie tak. Jeżeli chodzi o stabilizację, bo popsuł się gimbal, więc musiałem zrobić prowizorkę z książek i poustawiać telefon, także przepraszam Was za to na starcie. I co? Weźmiemy się do pytanek już. I pytanko numer jeden od Daniela. Jaki jest Twoim zdaniem najlepszy trening do budowy masy mięśniowej? Kurczę, to jest trudne pytanie, bo tak naprawdę jest wiele fajnych typów treningów, które jesteśmy w stanie zrobić, żeby tą masę zwiększyć. I ja bym celował w coś, w coś pomiędzy push-pull legsem. Tak, uważam, że ten, ten typ treningu sprawdza się świetnie, jeżeli chodzi o używanie takich wielostawów, używanie wolnych ciężarów i też taką ogólną rozbudowę. Tutaj też można by było dorzucić full body workout, ponieważ też nie było, nie było w pytaniu zaznaczone, na jakim etapie zaawansowania jesteśmy. Ja nagrywałem materiał dotyczący treningu full body workout i o ile u osób bardzo zaawansowanych, które chcą przykładowo startować w zawodach kulturystycznych, to nie jest najlepszy model treningowy, to dla osób, które chcą się ogólnie rozwinąć, czy też jest to po prostu element całości, jeśli chodzi o rozwój masy mięśniowej, no to tutaj F B W jest świetnym planem treningowym, także coś z tego bym celował. Trzecia opcja, no to byłby archaiczny, archaiczny split, który wcale nie jest taki zły. Jak jest dobrze ułożony, niekoniecznie musimy trenować klatę w poniedziałek, plecy, nie wiem, w środę robić. Zawsze jesteśmy w stanie tak rozłożyć, bo split jako nazwa o, oznacza dzielenie. Więc możemy sobie tutaj tak podzielić, żeby dana grupa mięśniowa była aktywowana więcej niż raz w tygodniu i ten trening wtedy będzie jak najbardziej ok. E, dobra, drugie pytanko od Macrox, Macro X. Top trzy ćwiczenia na wielką klatę Twoim zdaniem? Powiem tak, jeżeli jesteśmy w stanie egzekwować podstawowe ruchy na odpowiednio dużych ciężarach i te ciężary to są takie, które pozwalają nam progresować, to nie ma cudownego ruchu, jeżeli chodzi o budowę jakiejś grupy mięśniowej. W tym wypadku klatka piersiowa, ja zawsze byłem fanem używania sztangielek. Używania sztangielek dlatego, że każda kończyna pracuje nam unilateralnie. Pojedynczo, jeżeli mamy jakąś rękę na przykład słabszą w tym wypadku, to jesteśmy w stanie przy pomocy sztangielek to wyrównać. Nie mamy połączonego łańcucha kinematycznego, jak to ma przy, miejsce przy okazji używania sztangi. I też, i też uważam, że to ćwiczenie bardzo fajnie tą klatkę rozciąga, a co za tym idzie, pracujemy sobie w pełnym zakresie ruchu.
Co bym tam jeszcze dodał? E, najlepsze ćwiczenia na klatkę. No to, to te hantle bym wrzucił i wrzuciłbym tu je nie stricte na ławce poziomej, ale na ławce mm, o nachyleniu trzydziestu stopni. Nie wysoki bardzo skos, że tak powiem, ponieważ mało kto jest w stanie w stu procentach wykorzystać wtedy klatkę. W dużym stopniu włączają się barki, potrzebujemy mieć do tego wszystko fajnie tutaj porozciągane, jeżeli chodzi o mięsień piersiowy. I też z racji zwiększenia skosu jesteśmy w stanie zaaktywować włókna mięśniowe, które są położone wyżej. Oczywiście nie da się ćwiczyć tylko dołu, tylko góry, tylko zewnętrznego boku klatki, ale też procentowo praca tych włókien będzie w większym, więc w większym po prostu procencie zaktywowana. Drugie ćwiczonko to by było, myślę, rozpiętki, jakaś forma rozpiętek, z tym, że ja jestem fanem używania w tym wypadku bramy, ewentualnie maszyny butterfly. Dlaczego? Dlatego, że kładzie ona bardzo duży nacisk na fazę skróconą. Tam, gdzie mięsień jest po prostu skrócony, gdzie hantle praktycznie no, nie działają. One w przeciwieństwie do, do chociażby maszyny w pozycji maksymalnie rozciągniętej tutaj to, to przełożenie siły jest największe. Ale z kolei tutaj już no, nie jesteśmy w stanie wywierać jej w ogóle. Chyba że partner treningowy na przykład nam pomoże i będzie nasze ręce rozpierał na boki. W tym wypadku właśnie rozpiętki sprawdzają się świetnie. Mówię, ja jestem fanem używania, robienia rozpiętek na bramie, ewentualnie robienia tego na maszynie typu butterfly. Trzecie ćwiczenie. Zrobiłbym chyba pompki na poręczach. Tak, pompki na poręczach. Oczywiście chcąc zaaktywować klatkę piersiową bardziej przy treningu na poręczach, bardziej bym się pochylił oczywiście do przodu. Wtedy automatycznie większą pracę będzie nam ta klatka wykonywała. Oczywiście nie da się ustrzec, żebyśmy nie aktywowali trycepsów w ogóle, ale naprawdę fajnie tą klatkę jesteśmy w stanie przepracować. Także myślę, że to powinno tą kwestię trochę rozjaśnić. Ok, następne pytanko od Luzak zero zero siedem siedem. Czy da się jakoś zapobiec wypadaniu włosów, stosując testosteron? Kurczę, ja to podchodzę do tego na takiej zasadzie, że trzeba się z tym pogodzić. Okej, można łykać finasteryd, który też notabene ma skutki uboczne. <clears throat> Oczywiście też zależy, jaką my mamy podatność na to wypadanie włosów pod kątem genetycznym. Jeżeli e, mamy osoby łyse u siebie w rodzinie, e, jeżeli to idzie wszystko w tą stronę, no to jeżeli podniesiemy poziom androgenów, to niestety na tej płaszczyźnie również będziemy negatywnie działali, jeżeli chodzi o te włosy. Jeżeli ktoś, co jest dla nas, jeżeli jest to dla nas mega istotne, najważniejsze, no to wybierzmy w tym wypadku włosy, chociaż finalnie i tak one po jakimś czasie nam polecą. Takie mam zdanie. Wiem, że teraz w mediach społecznościowych jest wmawiany obraz tego, żeby mieć grzywę jak owczarek niemiecki i, i już do, do późnej starości, że tak powiem, no ale ja uważam, że starzeć się należy z godnością, nie uważam, żeby to było coś złego. Sam u siebie w rodzinie nie mam najlepszego genu, jeżeli chodzi o, o włosy i nie widzę w tym problemu. To jest po prostu taka natura.
Next. Czy da się budować mięśnie w deficycie kalorii? To jest pytanko od Zibi. Mm, tak, da się. Tylko że to, że da się to zrobić w teorii, niekoniecznie musi oznaczać, że wszyscy będą w stanie taki proces zrobić. Dlatego jak pytacie o plany na przykład, napisz plan pod rekompozycję. Rekompozycja to nie jest coś, nad czym możemy mieć stuprocentową kontrolę, ale jeżeli weźmiemy sobie przykładowo osobę, która nigdy nie miała żadnej styczności z treningiem, totalnie zero, unikała tego, do tego osobę, która jest mocno otłuszczona i taką osobę wrzucimy na deficyt kaloryczny, damy jej redukcję, do tego damy jej ciężki trening siłowy, to jeżeli ona utrzyma się tych założeń, gwarantuję Wam, że na końcu tej drogi będzie miała więcej mięśni niż miała na początku. Co oznacza, że zbudowała mięśnie w deficycie. No, takie coś może też następować, jeżeli wracamy do, do formy, powiedzmy, ta pamięć mięśniowa wtedy działa, mieliśmy dłuższą przerwę, a wcześniej wiele lat trenowaliśmy. No, trzeci przykład, no to myślę, że byłoby to zbombardowanie organizmu przy użyciu, no wiadomo czego, suplementacji sportowej i to tak naprawdę grubo, to myślę, że coś w tym temacie jesteśmy w stanie zrobić. Także jeżeli chodzi o budowę mięśni w deficycie, to w większości, większość osób nie jest w stanie tego zrobić, ale w pewnych przypadkach tak. Next, pytanie od Iwa. Redukcja to czas na duże ciężary, czy raczej wykonywać więcej powtórzeń? Redukcja tkanki tłuszczowej to jest jeden z najistotniejszych etapów, jeżeli chodzi o, o połączenie tego z treningiem. Uważam, że powinniśmy dużo większą uwagę zwracać niż w etapie budowy masy mięśniowej na używanie maksymalnych możliwych ciężarów przy zachowaniu odpowiedniej techniki ćwiczeń. To jest istotne, ponieważ jest to bodziec, który będzie powodował, że organizm nie będzie wiedział powodu, żeby tą masę mięśniową zmniejszać. No, wychodzimy sobie z archaicznego myślenia typu, że na redukcji robimy więcej powtórzeń, na rzeźbę, a na masę ćwiczymy tam powiedzmy w mniejszym zakresie. Te ciężary tutaj powinny być maksymalnie duże przy zachowaniu odpowiedniej techniki i przy kontroli. Jeżeli jesteśmy w surplusie kalorycznym przykładowo i mamy więcej składników odżywczych, makro, mikro elementów niż potrzebujemy, no to nawet jeżeli zrobimy słabszy trening, to i tak ta, ten nadmiar tych składników nam to skompensuje. Na redukcji, jak będziemy nie używać odpowiednio dużych ciężarów, to mięso poleci i nawet wspomaganie sportowe nam, nas po prostu przed tym nie uchroni. Lecimy dalej. Pytanko od Pinks. Jak poradzić sobie z sylwetką skinny fat? Ja już na ten temat kiedyś mówiłem, ale myślę, że to jest coś, co jakiś czas trzeba będzie sobie tutaj wrzucić. Uważam, że najrozsądniejszym wyjściem długoterminowo z sylwetki typu skinny fat jest racjonalna budowa masy mięśniowej. Ktoś może powiedzieć, nie, musimy robić redukcję, no ale dobra, no co robimy? Z kości na ości redukcję? Finalnie y, te miejsca, na których nam najbardziej zależy i które charakteryzują tą sylwetkę, czyli korpus, one będą schodziły na samym, na samym końcu. Nie dość, że przebywanie w, dług, w długim deficycie kalorycznym będzie powodowało, że nie będziemy w stanie wykonywać ciężkich treningów, co będzie też promowało coraz niższe podaż, coraz niższą podaż kaloryczną. No, chcąc zachować deficyt, tak będziemy musieli robić, bo ciało się adaptuje, no to finalnie tragicznie to będzie na końcu wyglądało. U większości osób najlepsze rezultaty daje racjonalna budowa masy mięśniowej, gdzie ta tkanka tłuszczowa podczas tego nie powinna nam zbytnio rosnąć. I później, mając większą masę, gwarantuję Wam, jak, ta, jak Wasze zero kaloryczne urośnie, będzie Wam o wiele łatwiej zrobić, e, zrobić redukcję i uzyskać sylwetkę, którą chcecie. Next. E, pytanko od Czaruś. Czy mięśnie same rosną, stosując doping? Hmm, to jest element sporów. To znaczy tak, y, patrząc na badania, na to, co jest dostępne, tak, rosną. Tylko ludzie patrzą na badania, na przykład wyciągając sobie taki fragment tych badań, ale już nie zastanawiają się, do jakiego poziomu te mięśnie rosną, bo takich badań nie ma. I to może dać przeświadczenie, że w sumie jak będziemy sobie leżeli i nic nie będziemy robili, to będziemy wyglądać jak kulturysta, albo będziemy mieli pół, pięćdziesiąt centymetrów w bicepsie, pół metra. W sumie jak długo będziemy brali i w ogóle nie będziemy ćwiczyli, ćwiczyli, nic takiego się nie stanie. Była grupa testowa, ja już omawiałem to wiele razy, nagrywałem materiał dotyczący, dotyczący dopingu pierwszego cyklu, gdzie rzeczywiście osoby poddane działaniu androgenów, tam było chyba pięćset testów w tygodniu, więc dosyć mocno zbombardowali tych ludzi. Oni zwiększyli masę mięśniową, tkanka tłuszczowa spadła, ale finalnie po odtłuszczeniu to dalej były osoby, które ważyły tyle, co dobrze wyjedzony Rottweiler. Więc to, <laughs> to nie byli na pewno, na pewno giganci, ale to rozbudza w umysłach małolatów i innych ludzi też taką myśl, że o, w sumie nic nie muszę robić i wystarczy, że będę coś brał i, i po prostu takie efekty będę miał. Wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że jest bardzo duża część youtuberów, influencerów, którzy niby walczą w dobrej sprawie, mówiąc coś takiego i walcząc z ludźmi, którzy stosują doping, ale prawda jest taka, że w większości ci ludzie, ci ludzie będą się przyczyniać do tego, że będą propagować ten doping. Przecież większość osób ćwiczących nie jest zdyscyplinowana, nie potrafi trzymać diety, chce mieć już efekty natychmiast, nie da się tego finalnie zrobić. Jeżeli powiesz komuś, że w sumie to nie musisz nic robić, zrobisz to, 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 żadnego treningu i będziesz wyglądał zajebiście, ale nie rób tego, broń Boże, bo to nie jest etyczne albo moralne. To myślicie, że ktoś tego nie zrobi? No, zrobi, oczywiście, że zrobi. Także uważam, że coś takiego się kompletnie nie sprawdza. Eee, następna sprawa. Slayer. Pytanko od Slayer. Ile kosztuje Cię dieta w skali miesiąca? U, ja to kiedyś wyliczałem i to jest zależne od okresu. Im bardziej to jest okres takiej cięższej budowy masy mięśniowej, To tym staję się bardziej wybredny, jeżeli chodzi o produkty, no bo ciężko już mi jest przejadać tylko i wyłącznie suchy ryż z mięsem. Budowałem tak wiele lat i teraz mogę sobie pozwolić na coś więcej i żeby te smaki trochę zaspokoić. Więc w takim szczytowym okresie ja liczyłem sobie, że wychodzi około dziewięćdziesiąt do stu złotych dziennie, jeżeli chodzi o, o jedzenie. To jest kupowane w markecie typu Lidl, typu, bardziej w Lidlu kupuję e, niż w Biedronce. E, to jest kurczak ten taki bez antybiotyków, no bo on kosztuje tam powiedzmy czterdzieści złotych za kilogram. Więc jak jemy już kilogram dziennie, no to wychodzi nam cztery dychy ze samego kurczaka. Jak dorzucimy sobie jakąś wołowinę, dorzucimy sobie jakiegoś łososia, e, jakieś dodatki warzywne, które teraz tym bardziej w okresie zimowym są na pewno droższe, no to się zbiera. Czy da się to zrobić taniej? Da się, tylko tak. Mówię, zależy jaki jest nasz cel. Jeżeli z kolei z drugiej strony jest to redukcja tkanki tłuszczowej, no to jem, jem w kółko praktycznie to samo i o ile koszt mięsa się nie zmienia, no to ryż, no to ryż kosztuje, no nie tyle ile kosztuje, to są grosze. To tam jest chyba trzy, trzy złote za, za cztery woreczki. Oczywiście nie, nie gotuję ryżu w woreczkach, bo ktoś mi powie, że o, mikroplastik i to nie. Kupiłem sobie ostatnio, powiem Wam, garnek do gotowania ryżu i znowu wróciłem do tego, żeby sobie z tego garnka jeść, bo mi się popsuł, już mi się te garnki dwa popsuły kiedyś. Mi się strasznie nie chciało babrać dalej w te garnki, bo też miejsce zawalało, ale znowu wróciłem do tego, więc w odmianie do tego, że gotowałem po prostu w garnku ryż, no to teraz, teraz jest już w, w rice cookerze. Także myślę, że na, na redukcji ta micha będzie kosztowała trochę mniej. Ciężko mi jest powiedzieć, ale tego akurat nie liczyłem. Zależy też od okresu. Teraz jak nie ma stricte przygotowania do zawodów, będę niedługo robił redukcję, no to obiecuję, że nagram taki materiał i Wam to policzę. No i dobra, myślę, że ostatnie pytanko na dzisiaj od Gary. Dlaczego sylwetka kulturysty nie podoba się kobietom? Hmm, wiesz co, to jest, Gary, to jest takie dosyć pytanie, dosyć mocno rozległe. Dlaczego się nie podoba? Bo jest w pewnym sensie groteskowa i przerysowana. Tak, i trzeba sobie powiedzieć to wprost, bo sylwetka z lekko zarysowanym brzuchem, klatką piersiową, e, nie wiem, tam czterdzieści centymetrów w ręce, gdzie jakaś żyła wychodzi, to myślę, że nie znajdzie się kobieta, która powie, że jest to ohydne. Oczywiście duża część nie będzie ze sobą szczera i powie, że woli misiów, ale to też dlatego, bo duża część osób, ogólnie nie tylko kobiet, ma niskie poczucie własnej wartości i źle czują się w towarzystwie osoby, która bardzo dba o wygląd. I przyjęło się, że kobieta wygląda dużo lepiej od mężczyzny, od mężczyzny, pomijając już kwestię tego, że to jest płeć piękna, ale też jeżeli chodzi stricte w kontekście sportowym, to bardzo często spotykałem się z takimi przykładami, że kobieta nie czuła się pewna siebie, i czuła się gorzej krótkoterminowo w towarzystwie faceta, który wyglądał bardzo dobrze i dbał mega o siebie, dbał o michę. No i też automatycznie wiadomo, jak działają triki psychologiczne, tutaj robi się shaming, tutaj robi się obarczanie całej grupy. Na pewno też nie chcę się tu wdawać w kwestię psychologii, bo to też jest, też jest temat, który mnie interesuje od lat, ale duża część tych, takiego, takiego przeświadczenia wywodzi się z okresu dzieciństwa. Z okresu dzieciństwa, ponieważ niektóre kobiety po prostu boją się, że może ich spotkać coś przykrego. I taki mężczyzna, który ma siłę, który ma gabar-, gabaryt, no to może zrobić im krzywdę. Oczywiście w większości jest tak, że ktoś, kto nie ma takiego gabarytu, może mieć nierówno pod kopułą i to on będzie bardziej niebezpieczny, a często duża masa mięśniowa, siła e, połączona z odpowiednim rozumem, bo to też jest istotne, e, jest właśnie bardziej ostoją spokoju. I taka osoba nie musi na każdym kroku pokazywać tych możliwości. Tutaj temat rzeka, ale, ale myślę, że lekko zarysowana masa mięśniowa, sylwetka, która i tak byłaby obiektem zainteresowania większości z Was, to będzie coś, co się kobietom będzie podobało. Tylko że jeszcze pod kreską, nie warto ćwiczyć po to, żeby się komuś podobać, tylko musicie się podobać sobie. Bo jeżeli będziecie uzewnętrzniać wasz cel i, i opierać go o coś, o, na co na wasz temat mówią inni ludzie, to nigdy nie będziecie do końca szczęśliwi. Także myślę, że w dzisiejszym Q and A to będzie wszystko. E, dziękuję Wam bardzo dzisiaj za spędzony czas wspólnie. Jeżeli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji kanału, mówcie też znajomym, będziemy mieli większy zasięg, więcej fajnych pytań trafi i też będę w stanie nagrać dla Was więcej ciekawych materiałów. Także jeszcze raz dzięki dzisiaj i cześć, do następnego.